Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś ponownie gościmy pana Karola Cudnego, radnego gminy Wołomin.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry Państwu.
Męczymy pana radnego ostatnio, ale tematów jest dużo, a tak nie każdy radny chce siąść przed kamerą, więc dziękuję, że się pan zgodził po raz kolejny.
A ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
Panie radny, śmieci. Śmieci to temat, który bulwersuje wszystkie lokalne społeczności. Gmina Wołomin długo czekała ze swoją nową ceną. No jest ta cena.
No tak, to jest temat, który się przetacza przez całą Polskę. W całej Polsce mamy falę podwyżek. W Wołominie propozycja jest 26,50 od osoby za śmieci.
Było 13.
Było 13.
Niby dużo, ale porównując się z sąsiednimi gminami jednak mniej. Głównie pewnie dlatego, że mamy to własne wysypisko i własną spółkę komunalną, która się śmieciami zajmuje, tak?
Tak, oczywiście. To jest w ten sposób, że jak przypomnimy sobie dyskusję, która się toczyła niestety równo rok temu, kiedy ze stawki 7 zł zwiększaliśmy ją do 13. Przetoczyła się dyskusja o to, że jest to tak bardzo, że podwyżka jest bardzo drastyczna, że będzie tak bardzo drogo, że będzie to niosło szereg negatywnych skutków i już późną wiosną okazało się, że Wołomin ma najtańsze śmieci w okolicy.
Żeby nie było, czy mnie się ta stawka podoba, no nie, wolałam 13 zł, ale rozumiem, że jest drożej, tak?
Pani redaktor, ja nawet wolałem te 7.
No, 7 też bardziej jeszcze, tak?
Dla mojej pięcioosobowej rodziny, tak jak dla rodzin wielu w Wołominie, to jest coraz bardziej znaczący wydatek i no już należy go w jakiś sposób istotnie planować w wydatkach rodzinnych, jeżeli ktoś, powiedzmy, jest troszkę mniej zarabiający.
Teraz pytanie jest kolejne. Mamy własne wysypisko, wszyscy mówią, że a jednak jest drogo. Dlaczego jest drogo? No bo to nasze wysypisko nie do końca te nasze śmieci bezpośrednio przyjmuje, tak? Jak to się z tymi śmieciami dzieje, że jest drogo, chociaż jest własne wysypisko?
Jest własne wysypisko, ale rynek gospodarki odpadami nie jest tak prosty. To znaczy, my mamy składowisko, na którym przyjmujemy śmieci, natomiast żeby te śmieci mogły trafić na składowisko, najpierw poddane są, powiedzmy, sortowaniu, a także przetwarzaniu w regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych, której w Wołominie nie ma.
Mhm. Czyli nasze śmieci wędrują do sortowania, a potem wędrują jeszcze gdzieś tam, tak?
Czy na Ripoku, do tak zwanego Ripoku, a potem do nas przetworzone, odgazowane, mniej śmierdzące i przetworzone w mniejszej objętości oczywiście trafiają na wysypisko w Wołominie.
I wracają. Mhm. W mniejszej objętości.
No poza tym trzeba, znaczy jeszcze na ten rynek składa się całe mnóstwo rzeczy. Bardzo szczegółowo o tym opowiadał pan mecenas Kiełbus na spotkaniu, które organizował urząd w październiku. Na otwartym spotkaniu gościliśmy mieszkańców, prezesów spółdzielni, radnych. Była możliwość zapoznać się z wieloma aspektami związanymi z nowelizacją ustawy o utrzymaniu czystości w gminach, która jest przyczynkiem do tych wszystkich, do tej fali wzrostów i jakby to ustawodawca reguluje, reguluje dosyć ściśle tak naprawdę tą gospodarkę. Bo chciałbym jakby tutaj kilka takich ważnych rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka i trzeba to powiedzieć bardzo, bardzo wyraźnie. Szanowni Państwo, gmina w żaden sposób nie zarabia na śmieciach.
Mało, że nie zarabia, z tego co wiemy na temat przepisów prawa, gmina nie może niestety do śmieci dokładać.
Tak, są zapisy ustawowe mówią, że gospodarka ma się bilansować, co oznacza, że ani nie można na tym zarobić, ani też nie można do tego dołożyć.
I żeby było jasne, nie mówimy tu tylko o gminie Wołomin, mówimy o wszystkich gminach w całej Polsce.
Nie, nie, no to są regulacje ustawowe.
I znowu powiemy, czy nam się to podoba? No niekoniecznie. Woleliśmy te 7 złotych, prawda?
Nie, oczywiście, że woleliśmy te 7 zł, natomiast w sytuacji, w której ustawodawca nakłada nowe zobowiązania i na przetwarzanie odpadów, i na składowanie odpadów, a rynek surowców wtórnych jest w bardzo, bardzo trudnej sytuacji, to po prostu te koszty firmy muszą kalkulować, choćby tak jak także MZO, które jest spółką, która nie może działać poniżej kosztów swojego utrzymania. No, jeżeli to jest, mówi się o tym, że to jest własność gminy. Świetnie, ale jeżeli będzie działać nierentownie, czyli poniżej, to potem właściciel będzie ponosił konsekwencje, czyli my.
To ktoś za to poniesie konsekwencje, tak? Prawda też jest taka, że o tym, co się obecnie dzieje w tej gospodarce odpadami, mówiło się od dawna, mówiło się na różnego rodzaju szkoleniach, konferencjach, spotkaniach w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. Jeździłam na takie spotkanie i praktycznie mnie to nie dziwi, bo te informacje były już dawno. Natomiast dziwi <clears throat> mnie jedno. Dziwi mnie to, że jako społeczności lokalne nie byliśmy do tego przygotowani w pełni. Bo z jednej strony wiadomo było, a z drugiej strony no, działo się tak, jak się działo, prawda?
Czy to jest tak, że uważam, że i tak jest zupełnie inna rozmowa na ten temat niż była rok temu. To znaczy przez media naprawdę i społecznościowe, i ogólnopolskie, i wydania papierowe, i telewizyjne, i radiowe, tych audycji na temat odpadów jest zdecydowanie więcej.
Mhm. Mhm. Ale ciągle za mało.
Tak, ciągle, ciągle za mało i bardzo trudno jest dotrzeć do każdego. Z tego co wiem, pani burmistrz uruchomiła w tym tygodniu taką bardzo intensywną kampanię informującą na temat przyczyn i na temat tego, co się dzieje wokół.
Żeby nie było, nasza rozmowa nie jest elementem tej kampanii, to jest inicjatywa redakcji i tu dobra wola pana radnego, że na ten temat rozmawiamy.
Nie, nie. Tak jest. Tak jest. Natomiast jakby wpisuje się w ten temat, jak pani redaktor jakby wspomniała, nie, jakby trzeba o tym głośno mówić. Trzeba też pokazywać, że w jakiś sposób cierpimy, czy ponosimy konsekwencje regulacji na poziomie ustawowym i nie jest, to smutno jest, mówiąc, że nie jesteśmy sami. No nie jesteśmy, ale nie jesteśmy sami i dzięki temu, że mamy własne MZO,
Mhm. No mamy jednak taniej niż jest w sąsiednich gminach,
rozsądnie działającą spółkę, mamy taniej niż inni. Ale to jest trochę taniej.
ale panie radny, spotkałam się przed niedzielą z grupą samorządowców przy jakiejś okazji, no i też nie obyło się bez rozmowy na temat gospodarki odpadami i usłyszałam, że Wołomin nie utrzyma tej ceny, że zbyt delikatna ta podwyżka nastąpiła, bo to jest cena, która szybko ulegnie zmianie.
Mhm.
Czy zastanawialiście się nad tym, jak z tą ceną będzie za chwilę? Czy uważacie, że ona się utrzyma?
Znaczy funkcjonujemy w pewnym reżimie prawnym i faktycznym.
Mhm.
Gmina rozpisała przetarg na 3 miesiące do końca marca.
Czyli ta cena jest do końca marca.
Jest pewna do końca marca.
Mhm. Do końca marca. Co będzie dalej, nie wiemy.
Na tej podstawie jakby prognozujemy ją do końca roku. Przy czym, no, tak jak mówiłem, ponieważ gmina nie może na tym zarobić ani ani do tego dokładać. W związku z tym trudno jest zaplanować jakby inną kwotę. Mamy nadzieję, że ta kwota się utrzyma. Czy tak będzie, zobaczymy w postępowaniu przetargowym. To ja mam nadzieję, że ona się utrzyma, ale pewności to jakby nie ma. Po prostu nie ma.
Także śmieci obok oświaty to główny temat ostatnich miesięcy i myślę, że jeszcze prędko, prędko nie wygaśnie jako temat do dyskusji, tym bardziej, że ciągle nie umiemy sortować, nie wiemy, co z tymi śmieciami robić, tak?
Tak, tutaj jest rzeczywiście ciągle
Nie wiemy, czy je myć, czy ich nie myć.
dużo do Nie, to nie myć.
Nie
To nie myć, opróżniać dokładnie, ale myć to naprawdę zbędna sprawa.
Aha.
Istnieją portale, jeden taki jest prowadzony, w tej chwili nie pamiętam niestety adresu, natomiast prowadzony przez Miasto Stołeczne Warszawa.
Mhm. Mhm.
Tam można sobie wpisać rodzaj śmiecia i kompost.
Nie wiemy, czy kompostować, czy nie kompostować. Tych dylematów jest bardzo dużo.
Dylematów jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o śmieci, to jest jeszcze jeden bardzo poważny problem, który dotyka przede wszystkim osiedla, bo tam będzie nas czekała, Szanowni Państwo, odpowiedzialność zbiorowa.
Mhm.
To znaczy, jeżeli w danej altanie będą śmieci nieposortowane, tak? Będą w śmieciach zmieszanych rzeczy, które można i należy odsortować, to konsekwencje w postaci dwukrotności opłaty mogą ponosić wszyscy mieszkańcy bloków przypisanych do tej altany.
Mhm.
A za sposób, i tutaj chciałbym Państwa uczulić i poprosić o wywieranie presji i dopytywanie w swoich spółdzielniach, jak spółdzielnia, zwłaszcza Spółdzielnia Budownictwa Mieszkaniowego w Wołominie, zamierza zorganizować gromadzenie odpadów tak, żeby ograniczyć zjawisko niesolidnego sortowania i podrzucania śmieci przez osoby nie będące, jakby nie przypisane do tej altany.
Mhm.
Pan przedstawiciele SBM byli na tym spotkaniu, o którym wcześniej mówiłem w październiku. Był podnoszony ten temat. Ja w zeszłym tygodniu albo 2 tygodnie temu wystosowałem osobno pismo do pani prezes z zapytaniem, jakie podjęła kroki i co zamierza zrobić, bo no, staramy się na wszelką cenę uniknąć sytuacji, w której za działania lub zaniechania spółdzielni będą odpowiadać mieszkańcy Wołomina indywidualnie.
Możemy pewnie o tych śmieciach jeszcze poruszyć więcej tematów, natomiast dziś chcieliśmy zasygnalizować, że trzeba mieć baczenie na to, co się dzieje w przepisach prawa, Bo uregulowań dotyczących gospodarki odpadami pewnie jeszcze czeka nas wiele i tych zmian, i stawek, i zasad pewnie też jeszcze kilka nas zaskoczy, tak?
To jest prawdopodobne. No, tutaj bardzo duża jest rola jednak galopujących zmian legislacyjnych, to znaczy mamy obowiązek dostosowywać się do przepisów prawa, tak jest w przypadku tej odpowiedzialności zbiorowej, tak jest w przypadku, przynajmniej w pewnym zakresie w temacie frakcji. Szanowni Państwo, no jakby prawo na nas oddziaływuje.
Ja myślę, że to prawo to niedługo nam się całkowicie wymknie spod kontroli. W jednej z rozmów z osobą zajmującą się księgowością, podatkami, ubezpieczeniami usłyszałam takie dwa zdania, że żeby być w miarę na bieżąco z przepisami dotyczącymi przepisów skarbowych i ubezpieczeniowych, trzeba dziennie poświęcić 2 godziny czasu na czytanie zmian, a żeby umieć je stosować, tych godzin potrzeba co najmniej 4. Jak to przełożymy jeszcze na gospodarkę odpadami, na przepisy prawa w ruchu drogowym, na przepisy gruntowe, praktycznie nic innego nie powinniśmy robić, tylko czytać zmiany i w zasadzie już czasu na ich stosowanie to chyba nam nie zostanie.
Tak, to jest, w tym właśnie jest duża, duża rola zarówno taka informacyjna ze strony Urzędu Miasta. Zachęcam do śledzenia informacji na stronie, na fanpage'ach Czysty Wołomin, chociażby na Facebooku. Dlatego taka ważna jest rola mediów, dlatego także się tutaj spotykamy. I także na tym polega rola radnych, żeby Państwu pewne sprawy, które Państwa najbardziej interesują, objaśniać i Państwa może nie wyręczać, ale w zagregowany sposób zwracać uwagę na rzeczy, które są po prostu istotne.
Zwracać uwagę. My jako redakcja też chcemy zwracać uwagę na ważne rzeczy, staramy się to robić, zapraszając różne osoby do naszego studia. Dziękuję, że Pan nam poświęcił po raz kolejny swój czas. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu przypomnę, że dziś rozmawialiśmy z Panem Karolem Cudnym, radnym gminy Wołomin. Rozmawialiśmy o gospodarce odpadami w Wołominie.
Bardzo dziękuję, pani redaktor. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękujemy.